Jesteśmy po dwóch dniach kongresu, wspaniałego wydarzenia. Kongres jest miejscem spotkań służb księgowych, ale również płacowych. Miejsce do wymiany doświadczeń, a z punktu widzenia naszej firmy doskonała okazja do porozmawiania w szerszym gronie. W szerszym, bo możemy porozmawiać w gronie jednostek oświatowych dużych, małych, samorządów dużych, małych.
Staramy się dobierać tematykę, która interesuje naszych klientów. W tym roku poświęciliśmy czas na gorące tematy, dogrywka P P K, no i to co najważniejsze, Polski Ład. Cieszymy się niezmiernie, że spotkało się to z dobrym odbiorem. Dla nas to jest siła napędowa na pracę na kolejne lata.
Dzielenie się swoją wiedzą jest naprawdę dużą przyjemnością, zwłaszcza że widzimy tutaj swoich klientów, a po długim czasie szkoleń zdalnych to jest naprawdę duża przyjemność zobaczyć Państwa na żywo.
W czasie kongresu mieliśmy możliwość wzajemnej wymiany doświadczeń, mieliśmy możliwość podyskutowania na nurtujące nas pytania. Prelegenci byli w stanie rozwiać naszych wiele wątpliwości dotyczących i spraw merytorycznych, i technicznych. Także kongres spełnił swoją rolę.
Jestem bardzo zadowolona z tego, że zdecydowałam się tu przyjechać. Przede wszystkim to, co jest charakterystyczne, a z czym się do tej pory nie spotkałam na tego typu spotkaniach, to bardzo taka swobodna, ale z klasą e, zaproponowana formuła rozpoczęcia i prowadzenia kongresu, czyli y, przetykanie czysto merytorycznych spotkań takimi luźniejszymi, które sprzyjają i integracji, i spojrzeniu na siebie jako na ludzi, a może niekoniecznie jak na urzędników.
Na kongres do Wulkana przyjechałam po raz pierwszy. Tylko dlatego, że przedstawiciel z rejonu lubuskiego strasznie namawiał, że jest to bardzo fajna impreza i że warto przyjechać. Postanowiłyśmy tutaj z księgowymi przyjechać. Kongres był super. Najważniejsze dla mnie to było to, że mogłam porozmawiać z wdrożeniowcami o zmianach, które nastąpiły, które nastąpią. I miło jest to, że one, oni wysłuchują tego, czego nam brakuje w tych aplikacjach.
Chyba nie jest dziś tajemnicą, że żyjemy w czasach, kiedy wiedza i umiejętności To jest potęga, czyli inwestowanie w naszych pracowników, inwestowanie, podnoszenie ich, ich kwalifikacji. To jest sukces każdej jednostki, każdej organizacji i właśnie kongres był odpowiedzią na te wszystkie zmiany, które spotykamy dnia dzisiejszego w tych gąszczu przepisów, które niejednokrotnie nas stresują, powodują, że widzimy sytuację nie do przejścia, nie do odparcia, a wiedza, która została przekazana i informacje są tego uzupełnieniem.
Ale kongres to nie tylko szkolenia, ale to przede wszystkim e, wspaniała atmosfera, pozytywne emocje, możliwość spotkania ludzi z pasją, takich, którzy na co dzień robią to samo co my. I dzięki temu możemy się wymienić wieloma spostrzeżeniami i, i podzielić swoim doświadczeniem w zdobytej przez nas pracy.
Co udało się zrobić? Na pewno trochę popomagać, tak? Tu wspólnie w przerwach staraliśmy się Państwu podoradzać, popomagać. Pozostajemy w kontakcie i liczymy na Państwa udział w roku kolejnym.
Tu mam nadzieję, że stwarzamy dobrą atmosferę, że klienci są zadowoleni z wiedzy merytorycznej, ale również z tego, że mogą z nami porozmawiać i poznać troszeczkę nas, jak działa firma VULCAN, o czym myślimy, co może ich spotkać w przyszłości. Więc myślę, że wszyscy są zadowoleni, albo przynajmniej znaczna część wyjedzie z kongresu w przeświadczeniu, że dobrze spędziła czas.